Nagrywamy. O Dorocie, że zła Dorota uciekła.
No uciekła, kurna, to jest zły człowiek w ogóle.
Czaj.
Jak można uciec z lekcji? No ja tego nie rozumiem, kurczę.
No, przez, przestaw się.
No, to jest, kurna, jestem Michał Pierzchalski.
Czaj. Czaj. Któ- Którędy? Tędy?
Ja już się nagrywa, już od piętnastu sekund, Damian.
A.
Słuchaj, pan zły Dorota, to jest zła Dorota. On ucieka z lekcji i w ogóle nie... Mejkos w ogóle dzisiaj nie przyszedł.
Ja chcę tylko troszeczkę sławy.
Kradnie mi sławę. To mi się nie podoba, ale... No, Mejkos...
Dorota, Dorota jest zła.
Pan Mejkos jeden nie przyszedł w ogóle do szkoły. To jest w ogóle skandal.
Masz takie same mniejsze.
To mi się nie podoba.
No wyżej, szerzej.
Pan <clears throat> Szymon Dorota, sławny, nie youtuber, człowiek z moich filmów, bo jestem sławnym youtuberem.
YouTuber. Na przykład Szymtrak z burdelu.
On był na jednej lekcji i uciekł. To nie, to nie. Czy Damian, powiesz coś w tej sprawie? Powiedz coś w tej sprawie, bo już jestem.
Nic niestety nie powiem. Załamałem się.
No to tutaj Michał Pierzchalski mówi, jak jest.